To nie ta sama gra. Chcesz Pradę Fendi, później kolejne, mimo że więcej dam od siebie pieniędzy, uczuć i lekcji, to chyba nie nasz czas. Poszukaj kolejny, jak nie to następny, ja już nie chcę tak żyć chwilą nędzy, ciągle usterki, kiedy odejdą. To nie tak, chciałem być taki sam, chciałem nad głową dach, powiedz ile tak prawdy, a ile kłamstw dziś po wszystkim masz w sobie. Co nas otacza? Co nas otacza? Jedne idą w lewo, a drugim chuj ciągle tak wszystko przeszkadza. Wszystko przeszkadza. Miałem się już poddać, ale zrozumiałem, gdzie ostatnia baza. To nie to samo, kiedy każda chce cię zaprosić na snapa, bo tak nie wypada. Co nas otacza? Co nas otacza? Jedne idą w lewo, a drugim chuj ciągle tak wszystko przeszkadza. Wszystko przeszkadza. Miałem się już poddać, ale zrozumiałem, gdzie ostatnia baza. To nie to samo, kiedy każda chce cię zaprosić na snapa, bo tak nie wypada.
Powiedz, ile razy muszę odczuć ból, w końcu zrozumieć, że ludzie to kurwy. Szukam dobrych intencji pośród bzdur i liczę, że życie mi pójdzie do góry. Dałem ci serce i dałem pieniądze. Czego jeszcze chcesz ode mnie? Bo chyba nie, żebym walczył o ciebie i starał się ciągle. Kupywał prezenty, był zawsze z humorem. Oddawał swe serce ci za wszelką cenę. A kiedy mną gardzisz, mówił mi amore. Bo jeżeli tak, to ja to pierdolę. Za dużo na głowie mam, żeby słuchać twoich kłamstw, które powtarzasz mi w kółko od lat. Muszę odbudować psychikę, a na to najlepsza jest pasja. Zatłoczony umysł zmienić w bezludny ląd. A mijają lata, ja nadal pracuję i się zastanawiam, ile potrzeba mi czasu, by ogarnąć to.
Co nas otacza? Co nas Jedne idą w lewo, a drugim chuj ciągle tak wszystko przeszkadza. Wszystko przeszkadza. Miałem się już poddać, ale zrozumiałem, gdzie ostatnia baza. To nie to samo, kiedy każda chce cię zaprosić na snapa, bo tak nie wypada. Co nas otacza? Co nas otacza? Jedne idą w lewo, a drugim chuj ciągle tak wszystko przeszkadza. Wszystko przeszkadza. Miałem się już poddać, ale zrozumiałem, gdzie ostatnia baza. To nie to samo, kiedy każda chce cię zaprosić na snapa, bo tak nie wypada.